Nauka posiadania paragraf trzynaście. Nabycie posiadania przez dzierżyciela. Dzierżyciel ma już rzecz w swej mocy, wykonywa on władztwo nad nią nie we własnem, ale w obcem imieniu. Do nabycia posiadania nie potrzeba mu niczego więcej, jak woli wykonywania władztwa nad rzeczą w swem własnym imieniu. I rzeczywiście nabywa on posiadanie, jak się źródła wyrażają solo animo. Wyrażenie powyższe nie jest w sprzeczności z miejscami źródeł, w których czytamy, zdobywamy posiadanie umysłem i ciałem, a nie umysłem jako takim lub ciałem jako takim, albowiem wyrażenie, iż dzierżyciel nabywa posiadanie solo animo, to tylko oznacza, że ponieważ on już włada rzeczą fizycznie, przeto też władztwa nad nią fizycznego nabywać nie potrzebuje. Jeżeli dzierżyciel rzeczy właścicielowi na jego wezwanie wydać nie chce, ząd jeszcze wnioskować nie można, że ma ducha posiadania własnego imienia, albowiem to jego postępowanie mogło wypłynąć z innych pobudek, jak z chęci posiadania rzeczy dla siebie samego. Jedno, jeżeli ktoś sprzedał mienie, które oddał w użytkowanie i kazał kupującemu oddać, a nie wydał, to raz się okaże, że właściciel wtrącił się do posiadania, czasem odwrotnie. Bo nawet wtedy mistrz nie zawsze traci swoją moc. Kiedy zwraca to, co mu pożyczono, to nie jest zwracane, bo co, jeśli istniał jakiś inny słuszny i rozsądny powód, aby tego nie zwrócić, z pewnością nie tak bardzo, jak to możliwe. Jego przerwałby. Dzierżyciel może posiadanie dwojako nabyć albo z woli dotychczasowego posiadacza, albo też wbrew jego woli. Aby je mógł nabyć z jego woli, musi on mu je tradować, tradycją zwano w tym razie, z powodu, że wręczenie rzeczy z ręki do ręki transdatio jest niepotrzebnem, traditio brevi manu. Jeżeli tradycja posiadania na niego nastąpiła pod warunkiem zawieszającym, pozostaje on dzierżycielem i nadal aż do chwili ziszczenia się warunku, dopiero w chwili ziszczenia się warunku przechodzi na niego posiadanie, bez względu na to, czy o ziszczeniu się warunku wie lub nie. Co się dotyczy nabycia posiadania przez dzierżyciela wbrew woli posiadacza dotychczasowego, należy różnicę uczynić pomiędzy ruchomościami i nieruchomościami. Późniejsze prawodawstwo rzymskie uświęciło prawidło, że posiadania na nieruchomościach klam potajemnie nabywać nie można, to jest bez wiedzy dotychczasowego ich posiadacza. L. szósty. Paragraf jeden. Z zastosowania tego prawidła do dzierżyciela wynika, że jeżeli dzierżyciel zamiar posiadania w swem własnym imieniu bez wiedzy posiadacza powziął, nie nabywa posiadania zaraz w chwili powzięcia rzeczonego zamiaru, lecz dopiero później, to jest w chwili, kiedy posiadacz o jego zamiarze się dowiedział i albo żadnego mu nie stawił oporu, albo też to uczynić usiłował, ale bez wszelkiego skutku.
Jeżeli posiadacz dowiedziawszy się o zamiarze dzierżyciela posiadania swego fizycznie nie broni, to dzierżycielowi nabycie posiadania łatwo przychodzi, jeżeli zaś posiadacz użył środków fizycznych przeciwko dzierżycielowi, aby mu rzecz w dzierżeniu jego będącą odebrać, to i dzierżyciel jest zmuszonym użyć sił fizycznych przeciwko posiadaczowi, aby się we władztwie fizycznym nad rzeczą utrzymać. L. Pierwsze. Paragraf dwadzieścia cztery. L. Trzeci. Paragraf ósmy Kod Paulus V. Szósty. Paragraf sześć. Według świadectw źródeł nie może dzierżyciel nabywać posiadania na ruchomościach wbrew woli dotychczasowego posiadacza inaczej jak przez kradzież. To się tłumaczy tem, że dzierżyciel przywłaszczając sobie posiadanie i rzecz wbrew woli posiadacza, dopuszcza się czynu bezprawia względem niego, a że on o tem wie i ma zamiar wzbogacenia się przez to ze szkodą posiadacza, przeto jego czyn nabycia posiadania nosi na sobie wszelkie cechy kradzieży. Ponieważ właściciel kradzieży dopuścić się na swej rzeczy nie może, przeto twierdzić wypada, że jeżeli właściciel jest dzierżycielem rzeczy, to nabywa na niej posiadanie bez popełnienia kradzieży, chociaż je nabył wbrew woli dotychczasowego posiadacza. Jeżeli składnik zaprzecza, że rzecz u niego złożoną została, to zaprzeczenie jego nie jest czynem nabycia posiadania, chociażby miał zamiar zatrzymać ją dla siebie, bo zaprzeczenie jego nie mieści w sobie ducha posiadania własnego imienia. Jeżeli nie przeniesiesz złożonej u ciebie rzeczy, ale masz zamiar ją dołączyć, pozostanę właścicielem. Tak więc ten, kto odmawia złożenia depozytu, nie podlega natychmiast kradzieży, ale jeśli ukrył go w celu przechwycenia, ale jeśli możesz, jeśli uzyskuje go w celu przerwania, popełnia kradzież. Jeżeli zabrałeś złożoną rzecz u siebie w celu dokonania kradzieży, przestaje ją posiadać. W tym miejscu należy się zająć interpretacją. Papinian referuje w niej obcą opinię, której bynajmniej nie podziela. Według rzeczonej opinii utraca posiadacz posiadanie zaraz w chwili, w której dzierżyciel zdecydował się posiadać rzecz we własnym imieniu, chociaż on tę decyzję dopiero w przyszłości do skutku doprowadzić zamierzył, a tem samym chociaż sam posiadania jeszcze nie nabył. Mylność tej opinii leży jak na dłoni. Porównaj Savignego Recht des Besitzes strona czterysta trzydzieści dwa.